Siemanko, cześć koledzy. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, przedstawić motocykl, jaki sobie kupiłem ostatnio. Motocykl w zasadzie możliwe, że części, aczkolwiek myślę, że powstanie z tego motocykl. Kupiłem kilka części, kilka części, które składało się na całą ramę. Więc można powiedzieć, że kupiłem motocykl, a można powiedzieć, że kupiłem części. Ja mówię, że generalnie kupiłem motocykl w częściach, aczkolwiek niekompletny, ponieważ nie ma tam paru elementów. Jak widzicie, tutaj jest, tutaj jest koło od tego motocykla. Zobaczcie, to jest koło, koło przednie. Widzicie, jest to takie koło troszeczkę, troszeczkę inne niż standardowe C Z-owskie czy jawowskie. Jest to koło najprawdopodobniej od jakiegoś Ruska, albo od Iża, albo od Woschoda crossowego. To koło sobie przełożymy tutaj na bok. Do innych kółek ciekawych. Teraz jest do tego, powoli sobie zmierzamy w kierunku e, całości. Jest do tego tylne koło. Tylne koło ciężko do kupienia w Polsce. Oponka fajna, zdrowa. Zobaczcie, jest to tak. Zębatka od Jawy. Cały ten zabierak tutaj pod spodem, pod, pod tą osłonką, to też jest jawowski. Koło ogólnie jest od Jawy Enduro. Kto zna temat, ten, ten już widzi, że jest to piasta od Jawy Enduro. Żeby to lepiej troszeczkę zobrazować, obracamy tak. <clears throat> No to już, już macie pewność, że jest to na sto procent koło od Jawy Enduro. Więc to koło sobie przesuwam na bok <clears throat> do magicznych kółek. Także mamy dwa koła. Powiem Wam jeszcze jedną historię. Ja przejechałem po ten motocykl tysiąc czterysta kilometrów. tysiąc czterysta kilometrów. Tadam! Potem właśnie motocykl. Wygląda on tak, jak wygląda na ten moment. E, siedzenie jest oryginalne. Pokażę Wam. Siedzenie oryginalne. Jest puszeczka filtra. Obudowa filtra, siedzenie oryginalne, aczkolwiek to tu jest siedzenie bodajże Wygląda jak z tramwaja, aczkolwiek może, może i takie były w trubce. Nie wiem, nie miałem nigdy oryginalnego siedzenia od, od takiej Jawy, więc yy, wiem, że jest oryginalne, ale nie wiem, czy od tego modelu koniecznie. I już widzicie, jest to Jawa Enduro trubka, ponieważ mamy tutaj dwie rureczki. Jest przednie, przednie zawieszenie. Ładne, oryginalne. Tylko że laga stoi, ta jedna laga stoi. E, tutaj zobaczcie, te półeczki są takie troszeczkę inne niż C Z-owskie. Także fajnie, fajnie się trafiło. No i co? Takich jaw enduro w Polsce, pomijając e, muzea, jest naprawdę niewiele. Ja osobiście wiem o, e, teraz o pięciu takich jawach, z czego tu widzicie, to jest ta moja, którą kupiłem. Jawa Enduro trubka. Tutaj z tyłu. O, tu z tyłu też jest moja Jawa Enduro trubka z silnikiem od e, C Z trzysta osiemdziesiąt. E, do niej, tak jak wiecie, silnik mam oryginalny sześć pięć dwa. Do tej silnika niestety nie było, czyli silnika nie mam. W zasadzie kupiłem to, co widać, zapłaciłem za to naprawdę sporo kasy. Plus do tego jeszcze wysiłek, żeby po to jechać, żeby to przywieźć, ale jak to można powiedzieć, jestem mega zadowolony i mega szczęśliwy, ponieważ naprawdę tych motocykli nie ma. Nie ma w Polsce, jak są, to gdzieś tam w muzeach, te w muzeach się praktycznie nie liczą, bo nie są w obrocie, ich się nigdy nie da kupić. A poza tym, no co? Silnik, bak i kurde kompletny motocykl. Błotniki wiadomo, błotniki się wstawi, plastiki, tak jak we wszystkich jawach. Widzicie, jest tu trochę tych jaw odnowionych. Także błotniczki to nie problem, bak można kupić, silnik, silnik z czasem się ogarnie. Jeżeli ktoś ma silnik, chociażby jakieś tam szczępki, wiadomo, rozklekotany, rozwalony, rozbity, nie potrzebuje go, ja go chętnie odkupię. Zgłaszajcie się do mnie, ja go chętnie odkupię, to tam się dogadamy, bo widzicie, mam ramę, no to potrzebuję silnik, tak? Także będę sobie stopniowo takiego silnika szukać. Nie wiem, czy w Polsce kupię, czy za granicą, ale na pewno z czasem się trafi. Jak nie, no to wstawimy C Z-owski. C Z-owski jest o tyle fajny, że pasuje w ramę, nie trzeba nic tu ucinać. Tak jak widzieliście na poprzedniej, można go sobie zamontować, można sobie jeździć, a w międzyczasie gdzieś tam się trafi oryginalny. Rama, <clears throat> spójrzcie jak to rama, jak to rama. Tutaj była przyspawana taka blacha, wiecie? Tu na zewnątrz. Tu była, tutaj szła, lekko hefnięta i tutaj. I tak. No to tą blachę sobie odciąłem. Z tyłu przy amortyzatorach były takie pierdołki.
dospawane, takie trzymania amortyzatorów. No i tu była z dołu taka jedna blacha na po prostu, nie wiem, na wzmocnienie czegoś. Ja te sobie wszystkie takie udziwnienia poodcinałem, no bo po co to ma być? Po co to ktoś tak udziwniał? No tu jest ta y, wspórka taka y, oryginalna, no i to się trzyma dosyć fajnie. Także widzicie, no tutaj jest takie lekko, lekko szlifowane, bo po prostu tą blachę musiałem sobie odciąć. Ona o tyle dobrze, że była tylko heftnięta w paru punktach, więc to sobie odciąłem i później y, listkiem szlifowałem, także tej, tej ramy nie uszkodziłem. No był tam jeszcze bak do tego, ale bak nie był oryginalny, więc e, mi tam niepotrzebny. No i tak, jest kurde kolejna, kolejna super zarąbista maszyna Jawa Enduro do odnawiania. Jawa Enduro trubka. Możecie sobie sprawdzić w internecie, jak to powinno wyglądać. My to mamy, będziemy to odnawiać. Ja się kurde mega cieszę. Później Wam dorzucę jakieś filmiki, jak coś przy tym robię. Na razie jest taki filmik pokazujący, obrazujący. No i tak jak już mówiłem, kurde, kupa, kupa kasy, nie? Naprawdę kupę, kupę kasy za to zapłaciłem. I teraz będę do tego szukał silnik. Jak ktoś ma, zapraszam do kontaktu, napiszcie w komentarzu. Ja się chętnie do Was zgłoszę, odezwę. Ja zawsze odpisuję każdemu, chyba że gdzieś tam przez przypadek, co jest prawie niemożliwe, się po prostu gdzieś, gdzieś zawieruszy ten, ten komentarz, ale odpisuję zawsze każdemu, więc jak coś, to dawajcie znać. Na ten moment tyle, później się jeszcze będziemy widzieć w następnych filmikach. Pokażę Wam jeszcze oczywiście troszeczkę Pokażę Wam jeszcze oczywiście troszeczkę naszego Mutanta osiemset, silnika największego, najpotężniejszego, pomijając Almet tysiąc, którym to ostatnio jeździłem i teraz trafił po prostu do e, produkcji, także już niedługo też będzie można e, sobie obejrzeć filmiki z jazdy, jak to jeździ i nawet będzie można zakupić motocykl, który będzie produkowany już w przyszłym roku, ale na ten moment tyle, nie wchodzimy jeszcze w temat, także ja Was pozdrawiam serdecznie. Hejo, trzymajcie się.